Wielu z Was skończyło pisać właśnie matury i zaraz będziecie wybierać się na studia. Coraz więcej pytań pojawia się w kontekście studiowania grafiki i zadajecie pytania, czy warto iść na grafikę, czy po grafice w ogóle będzie jakiś hajs i czy to się po prostu opłaca. Byłabym trochę naiwna, gdybym stwierdziła, że tak, zawód grafika, zawód projektanta to jest najlepsza rzecz na świecie i koniecznie wszyscy idźcie na grafikę, bo będziecie zarabiać wtedy największe pieniądze i będziecie opływać w luksusach, jak ja teraz. Więc korzystając z okazji, że temat jest bardzo aktualny i wielu z Was zadaje takie pytania na fejsie, na grupie i w wiadomościach prywatnych, postanowiłam przedstawić Wam mój punkt widzenia. Jeżeli ktoś pyta mnie tak prywatnie, co uważam o rynku pracy dla grafików, mówię całkiem szczerze, że jest całkiem spoko. Jakby nie patrzeć, najdłuższy czas, kiedy poszukiwałam pracy, pomijając oczywiście ten pierwszy etap, kiedy szukałam swojej pierwszej pracy, nie wynosił więcej niż miesiąc. Patrząc na warunki pracy w Polsce, no myślę, że jest całkiem nieźle. I ten miesiąc nie wynikał z tego, że nie mogłam nic znaleźć, tylko miesiąc wynikał z tego, że byłam dosyć wybredna i czekałam na lepsze oferty czasami, więc no cóż, pracy jest dużo. I gdybym miała całkiem szczerze odpowiedzieć na te pytania, czy jest fajnie po grafice, czy jako grafik mogę znaleźć łatwo pracę, to powiedziałabym, że tak, jest całkiem spoko. Ale to, że jest dużo pracy i to, że jest dużo ofert i to, że mi było łatwo znaleźć pracę, wcale nie oznacza, że tak jest wszędzie i dla każdego. Nie myślcie sobie, że nie wiem, ja jestem jakaś super zajebista, bo tak nie jest. Jest wielu dużo lepszych projektantów i grafików na rynku ode mnie. Ale to jest chyba niezbity dowód na to, że nie trzeba być jakimś super ekstra najlepszym, no ale też nie jest się jakimś początkującym projektantem i amatorem i tą pracę można dostać za całkiem porządne pieniądze. Jeżeli szukacie informacji na temat tego, jak to jest z rynkiem pracy, jeżeli chodzi o grafików i projektantów w Polsce, no to musicie wziąć przede wszystkim pod uwagę takie rzeczy jak lokalizacja i specjalizacja, bo tak jak już kiedyś mówiłam, grafik może robić bardzo różne rzeczy. Można specjalizować się w wielu różnych tematach i w zależności od tego, jaką specjalizację wybierzecie, będzie Wam trochę łatwiej lub trudniej z tą pracą i z zarobkami. Jeżeli chodzi o ilość ogłoszeń, z całą pewnością mogłabym powiedzieć, że najwięcej jest ogłoszeń o takich typowych grafików reklamowych, czyli osoby, które pracują albo w działach marketingu, albo dla agencji reklamowych i zajmują się bieżącymi obsługami reklamowymi dla wszelkiej maści firm. Są to prace, które są związane z projektowaniem ulotek, z projektowaniem reklam, banerów, wszelkiej maści druków, ale także logo i materiałów na strony internetowe.
Na drugim miejscu postawiłabym wszelkie rzeczy związane z projektowaniem stron internetowych, rozwiązań mobilnych, software'u, UI-a i tak zwanego UX-a slash UI-a, czyli osób, które ogarniają i UX, i UI, a tak naprawdę są takimi grafikami, projektantami, którzy ogarniają trochę więcej niż przeciętny grafik. Bardzo prężnie rozwija się w tej chwili w Polsce branża gier, więc coraz więcej ogłoszeń pojawia się również w tym kontekście. Trochę ciężej wydaje mi się, że mogą mieć ilustratorzy książek i osoby, które są związane bezpośrednio z wydawnictwami, ale to też nie jest jakaś zasada i reguła, bo tutaj dużo będzie zależeć właśnie od wspomnianego miasta. Wcale nie jest zasadą, że jeżeli wyjedziecie do Warszawy i rzucicie wszystko, to będziecie zarabiać miliony i będziecie osiągać sukcesy, bo jakby nie patrzeć, jeżeli miałabym powiedzieć, jaka była różnica w moich zarobkach, kiedy mieszkałam i pracowałam w Warszawie, to byłoby to coś około 5000 złotych. To jest duża różnica między tymi najmniejszymi zarobkami a największymi zarobkami, uwierzcie mi. Więc nie ma reguły, że jeżeli pojedziecie do Warszawy, to będziecie zarabiać pięciocyfrowe kwoty za to, że będziecie robić oczywiście tylko reklamę dla jakiejś Coca-Coli albo innej znanej marki. Ponieważ jest bardzo dużo małych firm, które próbują być konkurencyjne cenowo, przez to mogą płacić trochę mniej swoim pracownikom, bo ich po prostu na więcej nie stać. Z ciekawości przed nakręceniem tego materiału wklepałam sobie w Google kilka słów kluczowych, które przekierowały mnie na artykuły i fora związane właśnie z pytaniami o zarobki projektantów. I z wielkim przerażeniem stwierdziłam, że jest całkiem sporo osób, które narzekają na te zarobki. Co więcej, są ludzie, którzy zrezygnowali z pracy grafików, bo nie mieli się za co utrzymać. Więc jeżeli widzicie coś takiego, no to warto się zastanowić, skąd to wynika. No wynika to z bardzo prostej rzeczy. To, że pójdziecie na studia graficzne albo to, że postanowicie być grafikami, wcale nie musi oznaczać, że będziecie dobrymi grafikami. Możecie pracować w branży nawet 10 i 15 lat, ale jeżeli jesteście cały czas na tym samym poziomie, nie chcecie się rozwijać i uważacie, że pozjadaliście wszystkie rozumy, no to ani nikt Was nie będzie chciał zatrudnić, albo utkniecie w jakiejś jednej pracy, gdzie po prostu coś tam będziecie zarabiać i na tym się skończy. Co innego, jeżeli jesteście osobami, które są chłonne wiedzy, chcą się rozwijać, są dynamiczne i elastyczne. Z takim podejściem i z pasją, którą ma się do swojego wykonywanego zawodu, na pewno możecie osiągnąć bardzo wiele i w związku z tym zarabiać dużo więcej. Się powinnam zatrudnić jako jakiś coach, może nie wiem, ktoś mnie zatrudni, może powinnam zarabiać gadaniem. Jeżeli wybieracie się teraz na studia i podejmujecie decyzję o tym, co będziecie robić dalej ze swoim życiem, To proszę Was, nie podejmujcie tej decyzji na podstawie tego, jakie są teraz dobrze płatne zawody, gdzie jest łatwo dostać pracę, ponieważ mój rocznik był święcie przekonany, że najlepszymi zawodami na świecie są prawo, psychologia i chyba jeszcze wtedy europeistyka. Znam wielu prawników i psychologów, którzy nie pracują w swoich zawodach. Przede wszystkim miejcie pasję, niezależnie od tego, co wybierzecie, czy to będzie grafika, czy projektowanie, czy ilustracja, czy te UX-y, czy cokolwiek innego. Wybierzcie coś, co sprawia Wam przyjemność, co sprawia, że wstajecie rano i myślicie: wow, będę mógł, mogła się znowu tym zajmować. Będziemy mogli uczyć się tego wszystkiego fajnego, co jest tam w necie albo w jakichś książkach. Bądźcie przekonani, że to, co wybieracie, to jest coś, co sprawia Wam przyjemność. Bo nie ma nic gorszego niż wybrać jakiś zawód, który wydaje Wam się, że będzie super, ale z którym będziecie się męczyć. A praca grafika wcale nie jest taka prosta i na pewno jeszcze kiedyś o tym opowiem. Tymczasem trzymajcie się, wpadajcie na bloga, wpadajcie na kanał, jeżeli jeszcze nie widzieliście innych filmików, subskrybujcie się, oglądajcie inne też filmiki i tyle. Trzymajcie się, hej, cześć!